O, dziewiątka sobie stoi na widoku. Super. Rozstawiamy naszych w jakiś tam sposób. Według uznania nie opracowałem jeszcze jakiejś szczególnej taktyki na tą misję. Nie bardzo pamiętam, że dwa razy grałem oprócz tego. No może trzy. W każdym razie nie przykładałem się do niej zbytnio, więc nie jest to jakiś konkretnie wcześniej opracowany sposób ustawienia, po prostu. No po prostu. W każdym razie już pojawiają się oddziały przeciwnika, jest BMP. Oczywiście najlepiej będzie się pozbyć go samemu. Mimo już mamy aż raz czterech artylerzystów. Tam znajdziemy jeszcze drugie BMP. No i proszę bardzo, oba mamy z głowy. No ale BMP to jest tam czubek góry lodowej, gdyż piechota stanowi tu o wiele większe zagrożenie.
I've got him. Machine gunner is history.
Gdyż mamy jej tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. O, dziewiątka sobie stoi na widoku. Super. To chyba nie jest najlepsze miejsce dla niej. By ją tam wysłać.
Roger. 7 o'clock. Enemy. Man. 200. 9. Waiting.
A piechoty nie widać, czyżby się rozmyśliła.
Jednak nie. Nadchodzi z tamtej strony, ze strony zachodniej.
10, 7 is down.
Kurwa. Naprawdę kwestia wykalibrowania celownika tutaj jest nieco kłopotliwa, gdyż to my stoimy w miejscu, a przeciwnik się wciąż porusza.
Charlie to Alpha. Hang in there, boys. We're almost with you. 8 o'clock. Machine gunner, 100. 2 is down.
Super, załatwili nam medyka. A postawiłem go w tamtym kącie, żeby osłonić go przed tym, no ale jak widać Sowieci zmienili kierunek ataku.
8 o'clock. Enemy officer, 100.
To chyba jest nawet kwestia losowa, to z której strony będą nadchodzić.
I've got him!
Mówiłem o północy, ale to ostatnio kiedy grałem, to kojarzę, że nadchodzili bezpośrednio z północy. Albo coś mi się pomieszało.
8 o'clock. AT soldier, 100. AT soldier is history. 4 is down.
No w każdym razie nasze ustawienie jest niezbyt fortunne, gdyż obrywają kolejni nasi kompanii. Ale jak widać, Sowietów jest sporo.
8 o'clock. Soldier, 100.
A krzaki stanowią osłonę dla nich i to niezłą.
6. Injured. Soldier is history. 9 o'clock. Enemy. Soldier, 200.
Szóstka ranna, a my nie mamy medyka.
Echo, Bravo, 7, 4. Soldier is history. 6 is down.
No i szóstka nie żyje.
9 o'clock. Unknown. Man, 200.
Super, jakim cudem oni go nie widzą?
8 o'clock. Enemy. Soldier, 100.
Dobrze, że i on nie chciał strzelać.
Soldier is history. 9 o'clock. Soldier, 200. I've got him.
A piątka zamiast chwycić za karabin stoi z tym AT4 i celuje w nie wiadomo co.
9 o'clock. Soldier, 200. Soldier is history. 9 o'clock. Soldier, 200. All engage at will.
Jak na razie straciliśmy 4 osoby. Nie jest tak źle, no ale trzeba ograniczyć te straty, gdyż dowództwo nie pozwoli nam zaatakować drugiej bazy.
Na szczęście pojawiło się już wsparcie w postaci drużyny Charlie. Nawet więcej, to jest chyba niż jedna drużyna. W każdym razie nie jesteśmy już sami. No, aczkolwiek kontratak Sowietów już się praktycznie zakończył.
AT soldier is history.
Także jak mniemam, znajdzie się jeszcze jakiś Sowieta zabłąkany tam w tych krzakach. Trzeba go będzie własnoręcznie wytropić.
All, fall back into formation. All, keep low. Roger.
Papa Bear, this is Alpha. We've taken our first objective.
A jednak.
What are our orders?
Alpha, await orders from Bravo 1. Out.
Alpha, this is Bravo 1. Gather your men together and move on. Over.
Understood, Bravo 1. On way. Over.
Report when you're in position. Bravo out.